Zadanie. Uzasadnij, że dla każdej liczby naturalnej dodatniej n liczba podana w zadaniu jest podzielna przez czternaście. Przepiszmy podaną liczbę i wyłączmy przed nawias wyrażenie dwa do n, ponieważ tak naprawdę dwa do n występuje w każdym z tych trzech elementów. I teraz co będzie w nawiasie? Należy to wyrażenie podzielić przez dwa do n i wynik będzie w nawiasie. dwa do n podzielić na dwa do n to jest jeden. Dodać dwa do potęgi n plus pierwszej podzielić na dwa do potęgi n tej. Podczas dzielenia, przypominam, wykładniki odejmujemy, więc jeżeli od pierwszego wykładnika odejmujemy drugi, otrzymujemy dwa do pierwszej. Dodać. I teraz, jeżeli ostatnią potęgę podzielimy przez element wyłączony przed nawias, podczas dzielenia od pierwszego wykładnika odejmujemy drugi, otrzymujemy dwa do piątej. I teraz zauważ, jeden to jeden, dwa to dwa, dwa do piątej to jest trzydzieści dwa i otrzymamy dwa do n razy, i tutaj jest w nawiasie jeden dodać dwa dodać trzydzieści dwa, to będzie trzydzieści pięć. Możemy troszeczkę zmienić postać tego wyrażenia. dwa do n możemy rozpisać jako dwa do n minus jeden razy dwa, po to, aby wyłuskać tę dwójeczkę, i razy siedem razy pięć. I widzimy, że te dwie liczby dają nam czternastkę. Więc możemy napisać dwa do potęgi n minus pierwszej razy czternaście razy pięć. I widzimy, że jeżeli w iloczynie jest czternastka, to całe wyrażenie dzieli się na czternaście. Dajmy pisemną odpowiedź. Aby liczba była podzielna przez czternaście, musi być podzielna przez dwa i siedem. Nasza liczba jest podzielna przez siedem i dwa, ponieważ można ją zapisać w postaci dwa do n minus jeden razy czternaście razy pięć.